Właśnie idziemy do jaskini Dewetashka.
D W.
Co?
D W.
Dewetashka. Tu kręcili Niezniszczalnych, tylko nie pamiętam, którą część. I tak mocno Arnold, Slayer i przyjaciele nabroili, że wprowadzono ograniczenia z wejściem, bo kolonia nietoperków dostała po uszach, po skrzydełkach. Będziemy zwiedzać teraz jaskinię.
Dlatego na tych monetach są nietoperze.
Dlatego na monecie są, tak, bo to jest chyba największa kolonia w Bułgarii nietoperków, czy coś takiego. Ważne miejsce, tak jak u nas M R U. Druga część Niezniszczalnych.
Hollywoodzka ta produkcja.
Tak jest. Jest to jedna z trzech najważniejszych kolonii nietoperzy w Europie. trzydzieści pięć tysięcy nietoperzy spędza tutaj okres hibernacji. No, jeśli mnie pamięć nie myli, to tutaj w trakcie wojny były prze-, to był magazyn na broń, amunicję, paliwa i tak dalej. Przed nalotami. No, schron dobry. Duży. I pewnie z tego zostały właśnie takie met-, takie kręgi betonowe, których wy nie widzicie, bo to jest za ciemno dla kamerki.